To za grzybiaste krowy? No właśnie takie kurde specjalne. Bo one ogólnie, jak się do nich podejdzie, jeżeli masz miskę i jeżeli wydoisz tą krowę, to ona ci daje zupę grzybową. Taka istna, klasyczna zupa pieczarowa, którą po prostu wyciskają sobie z wymiona. Czy te oczy mogą kłamać? Przez te oczy, twe oczy zielone oszalałem.
Oszala. Będziemy śpiewać barkę.
Tak jest. O panie, to ty na mnie spojrzałeś. W sensie, no mówię, to ja któregoś razu miałam taką głupią sytuację, nie? Że dzwoni do mnie kurier, a ja nie widziałam, bo ja mam głowę. I wyobraźcie sobie, odzwaniam później do niego, bo widzę, że jakiś numer nieznany, a tak myślę sobie, nie wiem, może i faktycznie jakaś paczka czy coś, to mówię, nie wiem, dobra, to odzwonię. No i odzwaniam. I nagle takie, halo, ktoś dzwonił z tego numeru. I nagle słyszę takie, halo? A no ktoś dzwonił, a ja takie, what? A kto to mógł dzwonić? A ja takie, o kurwa, ty po głosie, to ja nie znam. Mówię, no nie wiem. A no kurier dzwonił. Mówię, a, czyli jednak. A w domu pani jest? Ja mówię, no jestem, to czemu nie odbiera? A, no mówię, nie, bo się tam szykowałam i w ogóle, dobra, dobra, a w domu ten już mogę odbrać, gdyby tam się ogarniać? Mówię, tak, tak, proszę bardzo, no, dobra. Ja za chwilę był z powrotem, tak ja mu otwieram drzwi, tutaj makijaż rozmazany, jeszcze w ogóle z wczoraj, włosy w tym turbanie, co ja mam zawsze, jak wiecie, jak tam sobie włosy myję, to mam taki turban na głowie. W ogóle podarta piżama, spodnie dziurawe, on tak na mnie patrzy. A, to ja już wiem, czemu pani nie odbierała. <laughs> A ja tak mówię, no wie pan, no trzeba było się jakoś tam ogarnąć ze wszystkim. Tak, tak, ja rozumiem. To miłego szykowania się, miłego dnia życzę, nie? Ja mówię, dobra, dzięki, wzajemnie. A wy nie mieliście nigdy takiej sytuacji z tym, z kurierem?
Let me play.
No. Ale wydaje mi się, że kurier nie powinien jakby mieć jakiegoś takiego, wiecie, o Jezus Maria, otwiera mi bez spodni albo coś tam. Kurde, jak rano na przykład przywozi ci o godzinie 8 rano, a ty na przykład wracasz z nocki albo coś takiego, jesteś totalnie niewyspany, no to jak ty masz mu kuźwa, nie wiem, otworzyć w garniturze? Kurde, bez przesady.
<laughs> Dzień dobry, dzień dobry, panie kurierze, oczekiwałem pana, może kawki.
Kuźwa, kawka, herbatka, dzień dobry, witamy.
Dobra.
Zajebista. O Jezus. O Boże, jestem, w sensie, czuję, jestem wzruszona.
Wzruszona?
Boże, ja właśnie chciałam tego. Mieliście kiedyś taki moment w życiu, w którym myśleliście, że się zagubiliście i brakowało wam czegoś, ale tak bardzo mocno, że nie wiecie, co zrobić i jak sobie tą pustkę wypełnić? Właśnie znalazłam. To jest pizza. Aha, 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 aha. Jezus, kurwa, co jest? Słyszałeś to? Kurwa, co to było?
Nie! Znowu to samo.
F na czacie. F na...
To jest jedyna dziura. Ja muszę ciągle w nią padać, no.
Możesz ją zalać wodą.
Wykończy mnie to granie. O.
<laughs> O Jezus!
<gasps> O myky! Tu jest mała grzybowa krówka! Co tu robisz, malutka? Co ona tu robi? To jest Paulinka, nieważne.
Masz może pochodnie, nie?
Ble, nie, to nie jest mała urocza krówka. To jest pod przykrywką stara Wersala.
Ej, masz pochodnie?
Żal. Kuźwa mać.
Te?
Nie jesteś małą krówką.
Pochodnie czy coś?
Jestem starą Wersalą, a ona jest starą torbą, o tak. To nie jest obraźliwe, to jest już, wiesz, to jest poziom naszego wieku. To jest właśnie, no.
Poziom waszego wieku i humoru.
Jezus, jak ona ryczy. <gasps> Poczekaj, jak to? To bije! No kur! Co ty robisz, babo? No co jest?
Zjadła.
Bo ona mnie zjadła. Będziesz miała zgagę. Zobaczysz. Będziesz miała zgagę i cię zapieczę w dupę dwa razy. A, szybko! No! Nie ma... <laughs> Jezus, spieprzamy stąd!
<laughs> Jak to leci? Ja
Szybko! Jezus! Idzie to! Jeny, szybko!
O, spawner znalazłem.
Szybko, szybko, szybko! Jezus! Szybko!
Nie, tylko nie pajęczyna, kurwa. Ratuj mnie.
Jezus, idzie! Idzie, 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 idzie! Dobra, idzie, chodź! Chodź, czekaj, idziemy tu! Szybko, szybko, chodź, chodź tu, chodź, szybko! Dawaj, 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 szybko! Ha! Jebać! Nie ma! Kurwa, stąd nie ma ucieka! <laughs> Jezus, stary, spadamy stąd! O! O! Co jest?
O, aha.
Co tu się... Czy ktoś mi wyjaśni, co tu się odjebało? Wsadź jej klocka w dupala. <laughs> No co za hałwa. No ta stara hałwa zamienia się w jakieś rzeczy, pojękuje nam tutaj albo nas bije. Odsuń się, stara torbo, czekaj, a w którą stronę?
Ała. Może lepiej, o, jak tam z tyłu.
Czuję się, jakbym była w Made in Abyss. Bo to potwór z Netheru. Paulinka jest potworą z Netheru. Dobra, ale jak idziemy na wyprawę, to idziemy na wyprawę, czekaj. Czego potrzebujemy na hardą wyprawę? Musimy się zastanowić.
Wszystko. Nie no, żartuję, ale
Wszystko. Ja biorę cokolwiek, żebyśmy mieli cokolwiek. Ja nie wiem nawet, jak trafić do Netheru. Co?
nie zbiera. Ten problem. O, dobra, już.
Co to jest?
To jest rybik cukrowy. Paulina trochę się tak zmieniła. Tak tego. To jest taki...
Ej, wyglądasz jak mały siuras. Przypominasz mi plemnik, nie?
Akurat do tego musiałem porównać.
No bo wygląda jak mały jakiś taki, tylko bez zębów.
O.
Rośnij. <laughs> Czekaj, co? Wyrażasz moje plemnicze uczucia.
<laughs> Rośli, ok.
Rośnij, ok. O tej na...
Oho, dobra, zaraz się coś zmieni.
Jebnie mi dom, jak nic. O Jezus.
Dobra, wracam.
Kurwa. Jak się robi zapalniczkę?
Krzesiwo i żelazo.
Krzesiwo.
Albo krzesiwo po prostu.
Blok żelaza, złoże żelaza, czekaj. Sztabka żelaza, kurwa, ruda żelaza. Jaka żelaza? Która?
A po co bierzesz jeszcze żelazo, jak masz krzesiwo?
Nie wiem, bo mówili, że trzeba podpalić.
No i dawaj, odpalaj.
Krzesiwem?
No.
O! Oj! Kurwa, już spadłam.
A, ja nic nie mam w głowie.
Pepega.
Nie bij ich!
Nie?
Nie, bo się wszyscy się rzucą teraz na ciebie.
Fuck, nie wiedziałam!
Co ona zrobiła?
Nie wiedziałam! Dlaczego nikt mi nie powiedział?
I jaka chora. No bo... A, no w sumie to prawda.
Gdzie można coś odjebać? Jak na niego patrzę, to mam ochotę zrobić tak. A taki ustkę, taki coś, no, takiego.
One tak robią, no.
Twierdzę, tu jest. Gdzie tu? Tu.
A tu jest! Tu takie filary, jak ma. Tu, to raz, dwa, trzy. Widzisz takie?
No, raz, dwa, no.
To jest twierdza.
Tak, o to.
O, tam.
Nie.
O, tam gdzie poleciałem.
Fajnie, że masz petardę w dupie, a ja nie mam. I co ja teraz robię? Dlaczego mnie nie zabrałeś? Żal. Cześć, Risia. Risia przyszła, nie było jeszcze dzisiaj. A Jezu, ta rzuca. Boże, już się boję, że znowu, nie wiem, jakiś atak na moje życie czy coś.
Odwiedzić łazienkę z wrażenia.
Mhm. Tak się przestraszył, że poszło z gruzem. Boże.
Get down, Mr.
O!
President!
Prawie. <laughs> Knaps się przebrał za dildo. Jezus, rozebrał się! Ty, Knaps, ale ty tam nic nie masz. O, patrz, zawstydził się. <laughs> Chryste, nagi dildo, co jest? <laughs> Patrz, odfrunął. Rakieta w dupsku i poleciał. <laughs> Stefano, jesz grzyba?
Widzisz mnie? Co? Jakiego grzyba?
No właśnie nie wiem, miałeś coś w rękach i to wygląda jak grzyb.
Tego grzyba?
Bo o Jezu, co to jest? Ej, to chrumka!
No, to jest taki silnik. Dokładnie.
<gasps> Kurwa!
When you try your best but you don't succeed.
Patrz, jaki mordulec jeden. Zostaw baby świnkę, ale to fajna baby świnka. Znaczy ona ma takie, wiesz, kolce. Kolce, znaczy nie kolce, oj, oj, oj. Nie kolce, tylko, no, kły. Jezus! A! Jezus!
Nie wiesz, jak Enderman działa?
Nie!
Jezus!
Prawdziwy Enderman.
Slenderman, kurwa, co jest?
Endermanowi nie patrzy się w oczy, a ty dosłownie stanęłaś i patrzyłaś się na niego jak inny.
Ale... A Jezus! No bo powiedziałeś, żeby mu spojrzeć w oczy! A, dobra. O, tam jest, tam jest, tam jest! Na gołe klaty! Jezus! Jeśli materiał Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę, serduszko w komentarzu i pierdyknij w dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych filmików. A po więcej materiałów zapraszam na Twitcha, gdzie streamujemy codziennie od 12 do wieczora, na TikToka z najgłupszymi akcjami ze streamów, Instagrama i Twittera z nowymi foteczkami, przemyśleniami, nowinkami, na Patronite'a, jeśli chcecie wesprzeć content, oraz na Discorda do spędzania czasu wspólnie z całym community. Wszystkie linki znajdziecie na dole w opisie, a my widzimy się już niedługo na czatku i w komentarzach. Miłego dnia, kochani. Bye bye!